Pokaz dynamiczny polskich sił zbrojnych, atak i obrona polskiego konwoju w Afganistanie w wykonaniu Brygady Kawalerii Powietrznej i Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. Dodatkowo najnowocześniejszy sprzęt wojskowy, śmigłowce bojowe, czołgi, samochody pancerne i systemy uzbrojenia. Oficjalne delegacje z całego świata i 400 wystawców z 29 krajów. Tak wyglądała 20. edycja Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Targach Kielce. Jubileuszową wystawę otworzył prezydent Polski Bronisław Komorowski.
To są targi, które ilustrują nowoczesność w obszarze bezpieczeństwa i obrony. Serdecznie wszystkim gratuluję, dziękuję i wypowiadam tą niezbędną podobną formułę, że 20. Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego w Kielcach uważam za otwarty. Podobnie jak 18. Międzynarodowe Targi Logistyczne Logistyka. Otwarte, warte obejrzenia.
Wystawę wspólnie z prezydentem oglądał minister obrony narodowej Polski Tomasz Siemoniak, Włoch Giampaolo Di Paola oraz szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski. Prezentowany w Kielcach sprzęt to najwyższa światowa klasa. W ciągu 20 lat targi MSPO urosły do rangi najważniejszej imprezy tego rodzaju w Polsce i trzeciej po Paryżu i Londynie militarnej wystawy w Europie.
To największe jak dotychczas targi zbrojeniowe. Już 20. edycja. To pokazuje, że zainteresowanie targami Kielce i lokalizacją tej wystawy tutaj jest nadal bardzo duże. Dzisiaj włoska wystawa wiodąca, najnowocześniejszy sprzęt z obszaru militarystyki.
Potencjał tutaj zgromadzony jest naprawdę potężny. Zresztą widać, jak targi przez te 20 lat bardzo się zmieniły. Kto pamięta początki, ten wie, jak bardzo się zmieniły i jeszcze się zmieniają. Sama wystawa, patrząc z punktu widzenia Ministerstwa Obrony Narodowej, myślę, że przede wszystkim w bardzo pozytywny sposób pokazuje naszą armię.
Od wielu lat imprezie towarzyszą narodowe wystawy. W tym roku swój potencjał zaprezentowały Włochy, jednak polska oferta była równie imponująca.
Pojazd, w którym teraz się znajdujemy, jest tą sztandarową propozycją, która jeździ w Afganistanie. Dokładnie ta wersja, dokładnie z tym wyposażeniem, służy polskim żołnierzom w kontyngencie afgańskim. Jest to kołowy transporter opancerzony Rosomak. Przez talibów przez wiele lat był nazywany Zielony Diabeł, z tego względu, że po prostu się go obawiali. Jest to na wskroś nowoczesna jednostka, a obecnie na świecie chyba najnowocześniejszy pojazd, który został sprawdzony w boju. Ten pojazd służy już od ładnych paru lat w armii, bo trzeba przypomnieć, że kontrakt został podpisany w 2003 roku. Do dzisiaj, do 2012 roku tych pojazdów jest ponad 480 w polskiej armii, czyli jesteśmy, można powiedzieć, polska armia jest jedną z najlepiej wyposażonych mobilnych armii na świecie, bo jest to pojazd czwartej generacji, czyli jednej z najnowszych generacji, a przede wszystkim to, co powiedziałem wcześniej, sprawdzone w boju. Nowością to jest przede wszystkim symulator, który widać na naszym stoisku, symulator Jaskier. Jest to symulator kierowcy KTO Rosomak. Jak można zauważyć, jest on na siłownikach, 6 siłownikach, czyli po wejściu do tego symulatora Po pierwsze, czujemy się jak w prawdziwym rosomaku, ponieważ wszystkie części zostały zamontowane z normalnego rosomaka, z normalnego pojazdu, a przede wszystkim jeżdżąc tym symulatorem, czujemy ruch pojazdu, czyli dokładnie tak ten symulator się zachowuje jak pojazd w terenie i to jest ta jedna z naszych nowości. Drugą nowością jest wóz wsparcia ogniowego Wilk, który znajduje się zaraz obok nas. Jest to wóz z wieżą, w której zamontowana jest armata 105 mm. A ciekawostkę stanowi fakt, że z tej armaty nie tylko strzelamy amunicją 105 mm, ale również przeciwpancernymi pociskami Falarik, czyli wszystko to jest wystrzeliwane przez lufę tego pojazdu.
Największa polska grupa zbrojeniowa, Bumar, zaprezentowała swoją ofertę już po raz 20. W tym roku można było zobaczyć wszystkie rodzaje uzbrojenia i nowoczesne rozwiązania technologiczne dla wojska.
Ta lufa kręcąca się za mną, którą Państwo widzą, to jest armata Hydra. Jest to nowoczesna, zdalnie sterowana armata przeciwlotnicza, zdolna razić cele na odległości do 5 km i na wysokości również mniej więcej do 3-4 km. Jest to też element tak zwanej ochrony bezpośredniej w systemie obrony przeciwlotniczej. To, co dalej się tam kręci na takim ładnym pancernym samochodzie, samochodzie notabene też polskim, jest to radar krótkiego zasięgu SOA. Na podobnym pojeździe jest jedno z najnowocześniejszych rozwiązań w tej chwili, które wdrażane jest do polskiej armii, wyrzutnia rakiet Grom Poprad. Również zautomatyzowany system, bardzo niezawodny, bardzo szybki, mobilny, służący do osłony polskiego nieba.
Swoją ofertę prezentował także Sikorski, producent legendarnego Black Hawka. Śmigłowiec produkowany w Mielcu promował Siergiej Sikorski, syn Igora, pioniera lotnictwa i założyciela firmy. Stoisko oglądał minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski. Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego już na stałe zapisał się jako miejsce prezentacji nowoczesnych technologii, produktów uzbrojenia i techniki wojskowej. Kielecka wystawa to impreza o wyjątkowym znaczeniu nie tylko dla polskiego, ale też światowego sektora zbrojeniowego.